Cześć kochane moje, przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem na nadchodzący tydzień, czyli ten tydzień od jedenastego do siedemnastego sierpnia. Do wyboru macie dzisiaj postanowienia, beztroskę, ewentualnie priorytety. Zastanawiajcie się, wybierajcie. Ja tylko przypomnę, że jak zwykle mój e-mail jest umieszczony w czasówce. Mój e-mail jest również umieszczony w opisie filmu. Jeżeli macie ochotę na prywatne czytanie, jeżeli macie ochotę na oczyszczanie przy użyciu wahadła, to piszcie, kochane. Robię również takie spersonalizowane talizmany. Jeżeli macie na takowy ochotę, zapraszam. Przymierzam się powolutku, <laughs> bardzo powolutku, do zrobienia takiego mini e-booka o kartach, o kartach Tarota oczywiście. Jeżeli uważacie, że to dobry pomysł, napiszcie w komentarzach. Może będę bardziej zmobilizowana wtedy. A w tej chwili postanowienia, beztroska albo priorytety. Wybierajcie to, co Wam bardziej pasuje. Mam nadzieję, że decyzja podjęta. Miałyście też czas, żeby zatrzymać film. Można ewentualnie cofnąć i zatrzymać. Priorytety i beztroska już wylądowały z boku. I kochane moje, witam te z Was, które wybrały postanowienia. Karta anielska. Dzisiaj taka malutka karta rada, a dużymi kartami tarota posłużę się do czytania tego, co Was czeka pomiędzy jedenastym a siedemnastym sierpnia. No przede wszystkim to y, czeka Was dużo wolnego. No mnie też. Każdego z nas, większość z nas, bo niektórzy <clears throat> pracują, ale, ale tego wolnego jest sporo. Co tutaj, kochane, się pokazuje? Jeżeli wybrałaś postanowienia, to tak, po pierwsze rydwan, dalej szóstka monet i królowa buław. Rydwan przypomina o tym, że to Ty jesteś panią swojego losu, to Ty decydujesz, w którą stronę ten Twój rydwan popędzi, to Twoje życie popędzi. Kogo zaprosisz do swojego życia, a komu podziękujesz. Rydwan niekiedy mówi o trójkątach, tym bardziej, że tutaj na końcu mamy królową buław, a więc kogoś pełnego pasji, takiej seksualności, myślącego też bardzo dużo o przyciąganiu fizycznym, o em, takich sprawach łóżkowych, ale do tego jeszcze wrócę. Natomiast rydwan pokazuje, że to Ty wybierasz kierunek, w którym chcesz, aby Twoje życie, Twoje pomysły, Twoja praca podążały. To Ty decydujesz i Ty przyciągasz energię do swojego życia. Energię i oczywiście ludzi, którzy będą Ci towarzyszyli lub których po prostu pożegnasz. Rydwan może też mówić o podróży, a więc niektórzy z Was mogą zacząć w tym tygodniu sezon urlopowy albo jakiś wyjazd może się w tym tygodniu właśnie szykować. Harmonia i równowaga to następna energia, która się tutaj pokazała. Szóstka monet informuje, że tyle samo dostajesz od wszechświata, ile z siebie dajesz. I tutaj nie chodzi o to, że jeżeli dasz komuś złotówkę, to dostaniesz od kogoś złotówkę. Chodzi o równowagę. Ty dajesz tyle, na ile masz ochotę, na ile masz możliwości, na ile masz siłę i czas. Natomiast od osób, które są wtedy blisko Ciebie i od wszechświata, dostajesz to, co jest Ci w danym momencie niezbędne, potrzebne i to, co jest dla Ciebie korzystne. Szóstka monet to harmonia, to równowaga. Trzeba pamiętać o tym, aby zadbać o przepływ wszystkiego. Nie chomikujemy, nie gromadzimy. Jeżeli masz ochotę na coś sobie odłożyć, ok, to wtedy odkładasz na jakiś cel. Też pamiętajcie, aby nie odkładać na tak zwaną czarną godzinę, bo wtedy myślimy o tej czarnej godzinie, a to, o czym myślimy, się zdarza, a więc może się nam niepotrzebnie ta tak zwana czarna godzina gdzieś tam pojawić w naszych energiach, a więc lepiej odkładać na coś fajnego, miłego, mieć jakiś plan i to jak najbardziej jest korzystne też dla naszych energii. Niemniej jednak warto sobie te drobne przyjemności sprawiać, aby ta harmonia w tej szóstce monet, czyli to dawanie i branie, ten przypływ i odpływ były zachowane. No i przejdźmy znowu do tej królowej buław. Królowa buław, czyli pasja, namiętność, podążanie za pasją, za pomysłami. To realizacja pomysłów i wszystkiego, o czym sobie tam pomarzyłaś, o czym marzysz, czego chcesz, czego pragniesz. Królowa Buław nie zatrzymuje się w połowie drogi. Królowa Buław idzie po swoje. Nawet jeżeli masz jakąkolwiek chwilę zawahania, chwilę niepewności, to zaraz potem Ruszasz przed siebie, jak ta królowa buław, i wyciągasz rękę po to, co twoje, co ci się należy, po to, czego chcesz, czego pragniesz. Królowa buław to oczywiście miłe momenty, takie relacyjne, związkowe. Królowa buław to przyciąganie fizyczne, to ta chemia, która pojawia się w związkach. Królowa buław daje pasję, daje nadzieję, daje możliwości. Królowa buław też um, chętnie pokazuje piękną kobietę e, zainteresowaną zarówno życiem takim codziennym, jak i tym życiem seksualnym. Królowa buław nie zapomina o potrzebach ciała. Królowa buław potrafi o siebie zadbać. To piękna, pociągająca osoba. I taką będziesz właśnie w tym nadchodzącym tygodniu. Będziesz dbała również o swoje ciało. Jaką kartę radę dostałaś, jaką radę dostałaś w kartach od Tarota? As monet, przypływ pieniądza, przypływ gotówki, realizacja marzeń i realizacja celów, jakieś sprawy związane z nieruchomościami, z domem pojawią się w tym tygodniu. As monet to też nowe pomysły, takie związane ze sprawami finansowymi. As monet ogólnie to nowe, coś nowego, nowy pomysł, który się tutaj blisko Ciebie pojawi. Monety to również kobiecość. Monety to nie tylko to twarde stanie na ziemi, ale monety to również nasza kobieca energia, więc w tym tygodniu tej kobiecej energii będziesz miała naprawdę sporo. Jaka karta rada z kolei od kart anielskich? Miej zaufanie. Kroczenie naprzód niekoniecznie wymaga wiary w siebie. Wystarczy wiara w Boga, jeśli wiesz, że On działa poprzez ciebie i bezustannie cię wspiera. Jeśli zawahasz się, zwróć się do nas, my dodamy ci odwagi i wiary. Jeżeli miałaś już jakiś pomysł, jeżeli jesteś w trakcie realizacji czegoś nowego i masz chwilę zawahania, bo wiele osób z nas ma, to przejdź w energię królowej buław, tak mówią karty. Idź do przodu, nie wahaj się, a jeżeli jednak pomimo wszystko gdzieś tam to zawahanie się pojawi, nie wiem, zapal świecę, spisz te swoje wątpliwości, spal je i poślij do, do wszechświata, poproś wszechświat o pomoc, a wówczas on też pomoże Ci w realizacji tych celów. Ty jesteś tutaj pokazana w bardzo silnych energiach. Energia rydwanu, czyli tej pani własnego losu i energia królowej buław. Kogoś, kto naprawdę tym losem rządzi, tym swoim losem rządzi.
Idzie przez życie z podniesioną głową, nawet takim lekko zadartym noskiem, jak tutaj widać. Masz wysokie ego, wiesz, czego chcesz, idziesz po swoje. I jeszcze wybrałaś postanowienie, a karta ta mówi: szanuj to, co dla ciebie najważniejsze. Jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie. No właśnie, jeżeli wiesz, czego chcesz, jeżeli realizujesz swoje postanowienia, to po prostu idziesz po swoje i nie zastanawiasz się zbytnio nad jakimiś tam problemami. E, dziewczyny, dziękuję Wam bardzo, że ze mną byłyście. Bardzo Was proszę, jak zwykle zresztą, o łapeczki w górę, o komentarze, proszę Was o subskrypcję mojego kanału. I na samym początku mówiłam też o tym, że przymierzam się bardzo powolutku do napisania e-booka o kartach Tarota, o znaczeniu kart Tarota. Chciałabym, żebyście napisały mi też w komentarzach, czy byłybyście taką wersją książki zainteresowane. A teraz dla tych z Was, które wybrały beztroskę, zobaczmy, cóż tutaj Wam chce się pokazać w tym nadchodzącym tygodniu, czyli od jedenastego do siedemnastego sierpnia. Ale macie piękne karty, dziewczyny. Rycerz buław i paź buław i słońce pomiędzy nimi. Pasja, namiętność pokazana zarówno w rycerzu buławowym, jak i paziu buławowym. Traktowanie życia z lekkim przymrużeniem oka, ale podążanie za pasją, za swoimi marzeniami, chęć realizacji swoich celów, to wszystko będzie się tutaj w tym tygodniu uwidaczniało. Ja zarówno będę tu mówiła o rycerzu, jak i o paziu buław, bo te energie są podobne. Rycerz buław oczywiście karta osobowa wyżej postawiona, paź buław troszeczkę niżej. Paź buław uczy się, jak przejść do tego rycerza buławowego, jak iść ten krok wyżej i wygląda na to, że Wy w tym tygodniu naprawdę sporo tych nauk związanych z pasją, z namiętnością, ale też z podążaniem za swoimi marzeniami mieć będziecie. Będzie się tutaj działo, będzie gorąco, będzie miło, będzie przyjemnie. Będzie też wiele momentów na naukę, na dostrzeżenie, zauważenie pewnych potrzeb, czy to swoich, czy innych osób z Twojego otoczenia. A pomiędzy tymi dwoma pięknymi kartami buławowymi mamy słońce i ono tutaj robi całą robotę. Słońce, czyli najlepsza karta w tarocie. Słońce mówiące o tym, że spełnią się w tym tygodniu Twoje marzenia, Twoje zachcianki, będzie realizacja celów. Jeżeli marzyłaś o czymś, myślałaś o czymś, zarówno takim relacyjnym, związkowym, albo rzeczami związanymi z Twoją pasją, z Twoją pracą, to wszystko to zacznie się realizować. Słońce przynosi szczęście, słońce przynosi spełnienie marzeń, to zarówno rewelacyjnie dobra karta relacyjna, bo przynosi miłość, harmonię, równowagę i niesamowicie głębokie uczucia, jak i karta związana ze sprawami materialnymi, z pracą, z pasją, bo przynosi ona dobrobyt, dobrostan, pieniądze, realizację marzeń i realizację celów. Będzie w tym tygodniu więc cudownie, rewelacyjnie będzie się działo, będziesz się uczyła nowych rzeczy, a więc jakieś lekcje delikatne mogą się pokazać, a Ty będziesz podążała przez życie z radością, z miłością, w harmonii i w szczęściu. Jako kartę rady dostałaś kartę śmierci. Będzie w Twoim życiu w tym tygodniu jakaś transformacja i nie zapominaj o tym, mówią karty. Karta śmierci przynosi przejście z czegoś, co było mniej dla Ciebie korzystne, w coś, co było, co będzie rewelacyjnie dla Ciebie dobre. Karta śmierci pokazuje transformację Twoją wewnętrzną. Mniej dotyczy tych spraw zewnętrznych, które wokół Ciebie się tutaj będą zadziewać. One oczywiście też się pojawią w momencie, gdy ta transformacja nastąpi wewnątrz Ciebie. O tym nie można zapominać, ale przede wszystkim w tym tygodniu nastąpi transformacja wewnętrzna. Pewne rzeczy sobie poukładasz. Karta śmierci pokazuje, że pewne osoby pożegnasz w swoim życiu, podziękujesz im bądź to za współpracę i nastąpi jakaś zmiana przez to Twoja wewnętrzna. Będziesz mogła popracować nad swoimi potrzebami, dostrzeżesz swoje wewnętrzne dziecko, uporządkujesz, usystematyzujesz pewne rzeczy w swoim życiu. Karta śmierci, pomimo że ta nazwa no nie jest może zbyt sympatyczna, mówi o tym, że umiera w nas po prostu to, co niepotrzebne, niefajne, niedobre dla nas, a rodzi się coś wspaniałego. To karta mówiąca o transformacji, o transformacji z, nie wiem, z um, jakiejś gąsieniczki w motyla, a na tej karcie akurat jest ewidentnie transformacja z jakiejś tutaj kostuchy, kościotrupa, kogoś takiego zasuszonego emocjonalnie, w pięknego konia, który pędzi przez życie niesamowicie, niesamowicie tak chętnie i Zauważcie, pomimo takiego smutnego tutaj spektrum kolorystycznego pokazuje się odrobina fioletu. Fiolet, czyli nasza czakra korony, czakra korony, czyli ta czakra, która łączy nas samych z tą wiedzą tajemną, z tą większą ilością informacji od wszechświata. Więc też jest tutaj informacja, że wszechświat, kochana, nad Tobą czuwa, a karty anielskie pokazują dla Ciebie szczęście w nieszczęściu. To, co wydaje się być problemem, w rzeczywistości jest częścią odpowiedzi na Twoje modlitwy. Zrozumiesz przyczyny swojej obecnej sytuacji, gdy wszystko się wyjaśni. Ufaj w moc niebiańskiej ochrony i nieskończoną mądrość, a Twoje modlitwy zostaną wysłuchane. Super, piękna informacja. Wybrałaś beztroskę. Beztroskę, czyli bez, wewnętrzne dziecko, zadbanie o wewnętrzne dziecko. Jest to też pokazane tutaj w karcie śmierci. Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to Twój najwspanialszy nauczyciel. Jeżeli właśnie zajrzysz w głąb siebie, to będzie ta Twoja praca, e, która jest tutaj zasugerowana dla Ciebie w karcie śmierci. Dostrzeż, co było takimi pierwotnymi Twoimi pobudkami do pewnych rzeczy. Zauważ, co chciałaś kiedyś realizować i być może zboczyłaś z tej ścieżki, a być może dalej podążasz jakąś drogą, która już nie do końca jest spójna z tymi dziecięcymi marzeniami, a może te marzenia już się zrealizowały, zmieniły, chciałyby może zmienić ścieżkę Twojego życia, a Ty jeszcze dalej nią podążasz. Zauważ, kochana, co jest dla Ciebie najlepsze teraz. Bardzo Wam, dziewczyny, dziękuję. Bardzo Cię proszę o łapeczki w górę, o subskrypcję. Proszę Cię o zostawienie komentarza, a dodatkowo chciałabym przypomnieć, czy poinformować, powiedzieć, pochwalić się tym, że przymierzam się takimi bardzo małymi kroczkami jak na razie do tego, aby zrobić e-booka dotyczącego czytań tarota, opisać tam karty, być może kilka jakichś rozkładów drobnych zrobić. Napiszcie, czy byłybyście czymś takim zainteresowane, czy to fajny pomysł, czy niekoniecznie. I teraz czytanie dla tych z Was, ostatnie na dzisiaj, które wybrały kartę priorytety.
I teraz zaraz się tutaj okaże, co Tobie los naszykował od jedenastego do siedemnastego sierpnia. Miecze, przede wszystkim energia mieczy, czwórka mieczy, paź mieczy, król mieczy. Kochana, miecze, czyli energia myśli, miecze, czyli energia porozumiewania się, miecze to też inteligencja. Na początku tygodnia w tej czwórce mieczy, która się tutaj pokazała, jest jakiś zastój, przestój, wyciszenie, spokój. Czwórka mieczy daje możliwość na zastanowienie się, na przemyślenie pewnych spraw, pewnych sytuacji. Jeżeli jesteś w takim trybie pracuj, pracuj, pracuj i nie masz chwili wytchnienia i zastanowienia się nad swoim życiem, przemyślenia pewnych rzeczy albo przegadania z kimś, dobrze byłoby, abyś zatrzymała się, wyhamowała, abyś tego czasu troszeczkę tutaj znalazła dla siebie, bo czwórka mieczy właśnie w tym kierunku nas tak popycha delikatnie, a jeżeli tego czasu dla siebie nie znajdziesz w tym tygodniu, jeżeli nie wystopujesz, nie wyciszysz się choć na chwilę, czwórka mieczy może Cię zmobilizować do tego bardziej, powodując u Ciebie jakieś drobne przeziębienie, czy to, nie wiem, katar, albo jakiś przymusowy urlop. Może ktoś za Ciebie po prostu wtedy zadecydować. Paź mieczy to odrobinę plotek za plecami. Paź mieczy to też takie szpileczki troszeczkę wbite przez kogoś bliskiego, przez rodzinę, przez przyjaciół, przez współpracowników. Dobrze byłoby, abyś nie wchodziła w jakieś plotki, ploteczki, abyś nie gadała, mówiła zbyt dużo do osób, których nie znasz. Zresztą plotki, ja uważam, że są ogólnie niedobrą energią, która się pojawia blisko nas. Możemy powiedzieć coś o kimś, a potem to się odbija nam troszeczkę czkawką. Może być tak, że ten paź mieczy przed tym Cię właśnie będzie ostrzegał. Nie przejmuj się, jeżeli ktoś będzie na Twój temat coś mówił, po prostu to zignoruj. Jeżeli w Twoim otoczeniu plotki na czyjkolwiek temat się pojawią, nie mieszaj się w to, bo może to po prostu się odbić na Tobie rykoszetem. Pozostań w energii Króla Mieczy, który kończy to czytanie. Król Mieczy to inteligencja, Król Mieczy to rozmowy, to dyskusje, to poleganie na swojej inteligencji. Król Mieczy daje wiele możliwości, on też daje te szanse, aby odciąć się od tego, czego nie chcemy w swoim życiu. Możemy podziękować pewnym ludziom, możemy zakończyć pewne sytuacje, które już nie są dla nas, według nas oczywiście dobre. Król Mieczy to spokojne dyskusje, to rozsądne rozmowy, a myślę, że jeżeli w tej czwórce mieczy znajdziesz czas na relaks, na przemyślenie pewnych sytuacji, to paź mieczy nie za mocno Ci tutaj namiesza. Paź mieczy z jednej strony to właśnie te plotki, ploteczki i jakieś uszczypliwości, ale paź mieczy to też nauka, a więc przyjrzyj się, co sytuacja w tym tygodniu nadchodzącym, czyli od jedenastego do siedemnastego sierpnia, ma, kochana, przynieść Ci dobrego, czego ona ma Cię nauczyć. Nawet jeżeli będziesz niezadowolona z jakiejś sytuacji, to pewnie miała ona coś na celu, miała coś wnieść w Twoje życie. Zobacz, jako kartę radę po tych wszystkich tutaj drobnych reprymendach od losu dostajesz gwiazdę. Gwiazdę, czyli szczęście, radość dla swojego faceta. Jesteś taką gwiazdką z nieba, jesteś taką gwiazdą świecącą na firmamencie. Bądź cudna, bądź wspaniała, bądź kobieca, bądź piękna, bądź gwiazdą, gwiazdosz w swoim życiu. Błyszcz nawet jeżeli tak jak gwiazdy będziesz błyszczała światłem odbitym. Gwiazda to radość, to szczęście, to spełnianie marzeń. Wszechświat Ci sprzyja, słuchaj go, wczuj się, w, wsłuchaj się w to, co chcą przekazać Ci energię wszechświata. Wszechświat przy Tobie czuwa, a Ty jesteś jedną z gwiazd tego wszechświata. Piękne, piękna karta przypominająca, jak jesteś piękna, wspaniała, jak cudowną osobą jesteś. Miarowy postęp, bardzo sympatyczna energia w tej karcie się pokazała. Podziwiamy Cię za postępy, jakie poczyniłaś, pamiętając o miłości podczas swoich codziennych zajęć. Wyraźnie widzimy, jak wzbogacasz świat swoimi myślami, uczuciami i aktami miłości. I kochaj siebie przede wszystkim. Bądź gwiazdą również dla siebie. Zachowaj spokój, harmonię I zobaczmy, wybrałaś priorytety, a one mówią: uświadom sobie, co jest dla Ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. Myśl o sobie, pamiętaj o energiach, które dodają Ci sił, które są blisko Ciebie i które Cię wspierają. Dziękuję Wam, kochane, że byłyście ze mną. Chciałam się tutaj jeszcze pochwalić pewną rzeczą. Zabieram się powolutku wprawdzie do tworzenia e-booka. E-book będzie mówił o znaczeniu kart Tarota oczywiście. Będzie tam kilka ciekawych rozkładów. Napiszcie, czy byłybyście taką wersją zainteresowane, taką wersją informacyjną zainteresowane, czy byłybyście chętne po prostu na zakup takiego e-booka. A dzisiaj Wam, kochane, dziękuję, całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.